Hmm. Dzisiaj już to jest mój drugi odcinek, co już nagrywam. No i dzisiaj wam pokażę i też zrobię tą historyjkę. Jak nie widzieliście mojego pierwszego, no to proszę pooglądać. No i pierwsze, co się zmieniło, to wodę tak dodałem, żeby lepiej było, ale też jeszcze zmieniłem parę tu rzeczy. Parę, no parę powiedzmy, no. Nie tak dużo, no okej. <clears throat> Ciężko było zrobić to, ale dam radę. I pewnie teraz myślicie, o, no to jak to będzie pewnie wyglądać. A, no to patrzcie, pokoloruję to wszystko na czerwono i, na, i taki będzie czerwony. Jak coś, to cały czas czerwony, nie zmieniasz kolor, a taki jest niebieski. No teraz się zmienił na niebieski kolor, zmieniłem, no. No i okej. I zaczynamy. Tylko tym razem dzisiaj będzie i o Ukrainie, i o Rosji. Mhm. No i zaczynamy. A, no i chciałam jeszcze powiedzieć, że przepraszam, jak coś, jak będzie brzydko wyglądać, bo tylko tak będą właśnie te dwa kolory, te jasne. Ale nie martwcie się, potem może nawet nie będzie tego, no jak wam nie będzie się podobać. Okej, no to już zaczynamy. Okej, no to tu Rosja i Ukraina. Pierwsza Rosja zaczęła atakować Ukrainę. I zaczęli stąd od razu atakować. No i potem Ukraina dowiedziała się i zaczęła też atakować, ale tym razem Ukraina miała inny pomysł niż Rosja. Bo Rosja atakowała z przodu, a Ukraina z dołu zaczęła, żeby więcej. I Rosja wiedziała już to, dlatego próbowała kontaktować innych kolegów. Ale to jest Europy mapa. No i tak nie ma tu prawie kolegów, oprócz Białorusi, ale nie ma. No. Mhm. No i potem popchnęli. No i tak oj. I popychali. I zobaczyli tu, dlatego popchnęli.
No i właśnie potem Ukraina już przestała się bawić, dlatego spróbowała innych kolegów skontaktować. No tam, mhm, tam, dobrze mówię, wiesz. No, no to do Litwy i do Polski pomyślała, ale Polska i Litwa nie chcieli pomóc. No to Polska tylko przysłała więcej żołnierzów, bo myślała, że da radę. Ukraina. No i zaczęła atak. Wreszcie żołnierze doszli do tego miejsca i zaczęli popychać Rosję. Ale znanie życie Rosji będzie trochę trudno popchnąć ich, żeby przeżyć. Ale na szczęście Ukraina miała z jednych bomb i użyła. No i wybuchła. I Ukrainy plan zaczął się. Potem więcej żołnierzów zaczęło się poruszać. Tak tutaj do góry. I doszli do wybuchu. I tutaj okrążyli ludzi rosyjskich. Dlatego powoli zginęli. Ale Rosja to Rosja, a Rosja to źle. I potem zaczęli czołgami już jechali. No i się źle skończyło. Ukraina była popchnięta. No i tak. No i Rosyjscy popychali, popychali. I też straciła Ukraina. Ale oni potem znowu wrócili do atakowania Ukrainy teren. No i Ukraina umierała. Ale Rosja myślała bardzo źle.
No. No i tak wygląda. Jak coś, to Polska dołączyła do walki. Tak wygląda bez tego zielonego, tylko tak pokazuję wam. I pamiętajcie, jeszcze raz wam powiem, że jak chcecie, to nie, to nie będzie tego zielonego, jak chcecie. <clears throat> No i okej. No i Polska zaatakowała Rosję, ale Polska nie była na Ukrainie stronie, bo też Ukraina zaatakowała. Powiedziała, że Ukraina przegra, dlatego i tak nie pomogła dla Rosji, ale zaatakowała Rosję. Jak coś, to Rosja tutaj na razie nie ma tego terenu, bo niepotrzebne. <clears throat> No i potem Polska zabiła prawie Ukrainę, ale potem Rosja była zła i dokończyła Ukrainę. No i no i tak jest bez zielonego, a tak jest zielonym. O. Poczekajcie. No i tak to wygląda zielony. No i to, to koniec dla Polski. Ej, pewnie wy myślicie, ba, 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 ba. Tam koniec historii, buhu, uhu, hip, hip, hura. I pewnie jeszcze dasz tutaj dla Słowacji ten teren tutaj, żeby można... Poczekaj, oznaczam. Żeby wyglądało jak z Czechosłowacja, bla, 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 na, na, na. Na, na, na. Nie. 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 Mm. Nie. Nie dam. No. I to koniec na dziś. O, no tak. Koniec na dziś. Okej. Dziękuję, jak wciąż ktoś ogląda to. Zapamiętajcie dać łapkę w górę i subskrypcję. No i bardzo dziękuję. Nie pokażę wam, ale jak chcecie, to możecie dać łapkę. No i do widzenia.